U, Andrzejek.
Wczoraj dopalacza wziął, to zobacz, zobacz co wyprawia, zobacz.
No jo, ale ty mówiłeś, że coś tam na tego opiekuna można wziąć jakieś zajęcia, no nie?
Mam nadzieję, że to będzie można podpiąć.
To wtedy taka liga nie ucierpi, ale...
Ale to już... Czemu on tylko jeden powinien zostawać, a nie?
Się pierdoliły te stroje.
Oni mają bardzo podobne do siebie.
Że my mamy takie ładne różowe.
No to chodziło, żeby się odróżniać od wszystkich, nie?
Też. Ja nie wiem, co wy...
Zepsuł to Łukasz, damy do lewej. Gówno po prostu.
Ole brama.
Nie, ja ci mówię, że on dobrze broni. Mówiłem, on im połowę roboty im robi, ładnie wyciąga.
Spokojnie, wjebiemy. Tak jak przy Morkowi.
Jest, siedzi, zobacz. Siadła, ale to po odbiciu tylko.
Ty, nie widziałem, cofnij na kamerze.
Powtórka, please. <laughs> Ja z Darkiem to już w ogóle nie chodzę.
Muszę przestać chlać, no nie?
Ja z Darkiem to już w ogóle na przykład nie chodzę, nie?
Ja się o ile lepiej czuję w robocie, ile ten...
Ty jak ty do roboty na ranki, to zazwyczaj jeździ tak, wiodący się. To tyś gra, ty.
Zbigniew.
Ochraniacze większe niż nogi. Ale dobrze mu dał. Tak! Jak oni położą Lubicz i szóstkę, ci powiem, z jedną na zmianę, to że nie grają w szału, ja zauważyłem.
Tej drużyny to jest. Ktoś miał przy nodze to.
Tam tak jest, ja się odpuścił, ja myślę... Ale przyjło zawsze dzisiaj robi, nie?
Ty, no dzisiaj...
Patrz, patrz go, patrz go!
O la la! Andrzej! To było co?
Pa, sam na sam.
Ale że nie chcemy teraz. Trochę, nie? Za stary.
Wszyscy to kurwa za starzy są.
Tak! Spadła gościowi pod nogę, ty. Jeszcze jedna, Andrzej! Jeszcze jedna!
Spokojnie, spokojnie! Spokojnie!
No, z nami to Witek i tak dostali w torbę, ty.
Mniejsza, ale wypierze.
Żeby tylko rozmiar. Ojej. Ojej.
Patrz, ty. O Jezu! Co grałbyś tu dzisiaj? Szkoda, że my dzisiaj tego nie mamy.
Dobrze, że nie mamy, bo cały znowu połamany jestem przez tego rogacza, kurwa.
Co na Orliku by... Oj, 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 odrabiają.
28. Nie wiem, czy zasypują.
On chyba już kolejny miał, wiesz? No mi się wydaje.
Poprzeczka.
Mamy drugą.
207 km stąd. 207, ty byś pojechał, jo? Ale to by nie wyszło. Pa, siedzi? Nie, Przymor obronił.
Oj, oj, oj.
Ale zepsuł. Już mógł sobie Przymora przełożyć.
Ale ja jestem wredny. Łuki ma być jutro. Czarny ma być.
A, 3 strzelił.
Andrzej, zobacz.
<laughs> Andrzej, dzisiaj masz zezwolenie na chlanie, nie?
Dzisiaj poruchasz na mieście. Ojej, asystę będzie miała, pa!
Bo to jest rozkojarzenie, wiesz?
Nie, <laughs> wiesz, nie mógł się przepchnąć, bo by jeszcze dotknął.
Aj, leci. Petarda, kurwa.
Ole, zepsuł to.
<laughs> Zabrał mu bramkę.
A moja była <laughs> Andrzejowi pisze.
Tak dobrze gra? Jo?
Sport jest taki, że daj spokój. On jest tej, w kadrze Polski. Widać ją? Kali. To patrzę, to on jest w kadrze Polski.
Ja nie wiem, nie widzę, ale tam jest. Tomański tam jest.
O, jeszcze Kamil to już w ogóle. Szymorek, miałeś być w szóstej kolejce i co?